Panowie, krótkie pytanie, jak wrażenia po meczu?
No na gorąco myślę, że warto ocenić jest ten mecz pozytywnie dla obu stron, bo walka była do samego końca i tak naprawdę wygraliśmy ten mecz, ale chłopaki, trzeba im oddać, że walczyli naprawdę bardzo dzielnie i naprawdę niewiele brakowało, żeby ten mecz zakończył się podziałem punktów. No ale oczywiście my się cieszymy z kolejnego zwycięstwa i walczymy dalej o fotel lidera i o awans, bo takie są nasze cele. Nie wiem, jakie są cele chłopaków, mam nadzieję, że podobne.
Właśnie, jakie są cele Tevy?
Oczywiście, żeby jak najwyżej skończyć w tabeli. No ciężko będzie teraz tą czołówkę gonić, bo wiadomo, odskoczyli na 3 punkty. No ale jakby dobrze poszło, tak chociaż w trójce się zmieścić na trzecim miejscu, byłoby nieźle.
Podium zawsze coś. Jak ocenicie dzisiejsze spotkanie, jego przebieg?
No tak jak mówiłem, no było dużo walki. Wydaje mi się, że początek należał do nas. Mieliśmy grę pod kontrolą, ale później nie potrafiliśmy wykorzystać swoich sytuacji. Może też nie było ich za dużo, ale te, które mieliśmy, powinniśmy je wykorzystać. Później trochę nam zabrakło sił, jak zresztą podobnie w każdym meczu gdzieś tam w końcówce kulejemy chyba z tym troszeczkę. Daliśmy się przycisnąć w końcówce, no ale wiadomo, przy wyniku 2-0 dla nas drużyna przeciwna musi walczyć o każdą piłkę i zaryzykować. Podjęli to ryzyko chłopaki i strzelili bramkę na 2-1 w końcówce, niewiele brakło pewnie, a mogliby zremisować.
No ciężki mecz był, nie bez powodu chyba są na pierwszym miejscu teraz, jak się nie mylę, bo następna drużyna straciła punkty. No było ciężko, szczególnie w obronie ładnie sobie grali, wychodzili z ładnymi akcjami. No dużo klepali, fajnie widać, że są chłopaki zgrani. Ciężki mecz.
Czyli jakie nastroje na tą rundę? Jakie cele?
No dla nas cel jest jeden, także powtarzam jeszcze raz, chcemy awansować i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ten awans się udał i powiódł.
No dla nas nie przegrać na pewno meczu do końca już. Myślę, że najcięższy mecz za nami. Jeszcze myślę jeden ciężki zostanie, taki cięższy. Chociaż nigdy nie wiadomo, bo z tymi drużynami niżej się nieraz ciężej gra. No ale tak jak też mówiłem wcześniej, żeby na trzecim miejscu skończyć, byłoby super.